Siemanko, z tej strony ja, wasz kochany yy, youtuber. Zmieniłem nazwę na Leny, że tak teraz na mnie mówić. I długo nie było Block Strike'a. Fab. Block Strike włączony. O ile wiecie, i, Mot i Motres nie nagrał tego. Pokazał, jak bezpłatnie zainstalować Minecraft, to bodajże. I filmiki śmieszne. To też będę takie coś nagrywać, będę wyszukiwać. O, aż się zakrztusiłem. <clears throat> Ze szczęścia. No więc tak. Gramy i pokażę wam się, co się zmieniło i co się zrobiło nowego. Tylko niech się załaduje. Może jakiś ten piękny guzik. Wystarczyło to kliknąć. Wystarczyło kliknąć ten guzik. I widzimy się. No pauzy. Zaraz to zobaczycie. O. Zrobili teraz w ogóle magię. Teraz proszę. W ogóle teraz to za kurde zarobiony. Milioner, kurde, wszystkie skiny. I zaczniemy od broni yy, mele, mele. Chodźcie na to. Jeszcze nie. Karambit. Co mnie, kurde, rozwaliło. Jeszcze nie dodali skinów, ale już za kilka dni mają dać. Mamy karambita. Mamy Hunting Knife, Bayonet, Combat, Falchion. Grałem Falchionem. Najbardziej mi się podoba tylko karambit wyglądem. Przechodzimy. Oj, coś mi naguje. A dobra. A. Miałem pokazać. Jest to sekret. I właśnie w tym sekrecie możemy jakby nie, że dropnąć, tylko zdobyć wielką szansą karambit. Właśnie i tutaj te falchiony, coś tam. To co jest. Dobra, pak. Kliknij się. No klikniesz się, dobra. Zmienimy się bronie. W ogóle jestem zarobiony. Są nowe w ogóle. O, na przykład chyba coś mi się zdaje, że lista i tego nie było. No, nie było. O, zrobił się Neo teraz, taki nowy Neo. Tylko sobie zmienię na... To jest w ogóle, to wulkan, dobra, to nie. Nie.
A na ten, na ten zawód. Chcę zobaczyć, o właśnie. Dodano dwa nowe czerwone skiny do... Do... Co to jest? To jest R siedemset. To jest kamuflaż i... I krwista świnia. No tutaj nic się nie zmieniło akurat, chyba że dodali ten Frozen. Bo długo nie grałem. W ogóle chory jestem tak trochę. Back. Nie chcę współpracować. Tu dali taki, to jest F O S. Tu dali Quentexa i Neo. Tu właśnie o ten skin. Marco. Tu, tu dodali nowy skin. To chyba nie mogę. O, Nano. Bardzo mi się ładnie podoba ten skin. Ja używam chyba Sand of Time czasami. Czy coś tu pozmieniali? O, to coś fajnego. To jest tego. W Killzona trójkę to to przypomina mi. O, to szybko muszę kończyć. A, nic więcej, ale ten Neo. Dobra. No i chyba żadnych broni nie dodawali. Nie, nie dodawali. E, podobna sytuacja jest z karabinami. Mamy teraz więcej skinów, jak możecie zobaczyć. A to nie tu. Możecie oczywiście wbijać, mam serwery własne. Teraz mamy trzysta dwadzieścia dziewięć z dwudziestu dziewięciu, z trzystu dwudziestu dziewięciu, więc to jest coś dużego. Możecie wbijać, dodawać mnie na znajomych. Dużo często gram w tą grę. Nazywam się Fotnisz. O Jezu, przepraszam, telefon mi wypadł. Dobra, back. Coś mi dzisiaj... Boże. Mamy losowy wybór gry. Czyli tu sobie wybieramy i zrobili hot knife, czyli gorący nóż. Coś podobnego w Doberka. Tylko że berek się nie zmienia, tylko tak jak był, tak zostaje i musimy ten. I only jest. A only to nie wiem, co to jest. I możemy od czterech do dwunastu, czyli... No i tu wybieramy. To się chyba zmieniło. To coś jeszcze nie było. A chyba to... A, create server. No to możemy na only... A, only tylko. Na przykład na... To, to czekajcie. Bo to wadali to tylko. Dobra, to, to każdy co ma, no to może M cztery jeden Zakaza i wbijecie na serwer. Fotnisze. Fotnisz. Kropka YouTube.
No podobno, dobra. Tni. Kropka YouTube. YouTube, no dobra. Na gracze i nie ma paszporta. No i czekam. <laughs> Nie wiem, jak wam to pokazać, bo się dodawaj na only. Yy... Pokażę wam, że teraz jestem noobem, bo nie wiem. Znaczy jest polski. Polak? Jezu, pewnie nie. I zaraz Może napiszę po... Nie wiem. A, tylko jestem, dobra. To on wyszedł i wyszedł i wyszedł. To było piorun, czy coś w tym stylu. Dobra, wejdziemy na... O Jezu, na chwilę na ten, na jakiś serwer polski. Ciekawe, jak się ogarnął, że jestem na internecie. Kato, Cristiano C R siedem Polska. Zombie Survival. Hmm. Czekaj, to jest... Kto jest? O Jezu, nie drzyj się po, papel, po patelnią. Po się patelnią dostaje. A ja... Ja... A ja... Czekajcie, taki mały spam. Kanał. Zapraszam na kanał. I jesteście na YouTube. Nagrywam tylko. To powiem, po prostu nagrywam. O. O, no, chodź tu, chodź szybko. Chodź tu do mnie. Zombie, zombie. Zombie. O, jest! Zabiłem cię, kurde. O, okej. No to mamy dwóch Polaków z Asylita. Dodam was. Tak, dodam. Dodam. O. Znają.
Jest Nikuś. Add to friend. I to jest Jakub. Kropka, e, chat add friend. No dobra. No to to. No jak Jakub. Teraz możecie. Widzę, że możecie. Możecie. O, patrz, tak się ten prezentuje karambit. Bo ja robię w ogóle serwery swoje fotni na YouTube i to będzie specjalny hot. I jak ktoś teraz to ogląda, jak będzie oglądał, to pod filmem macie to. Ale sobie parkour. Nie chce mi się. Skoczyło to fuck. Nie chcę tylko spamować. Jezu, jak ich rozwalił. Jezu, um, to Leny. O Boże. Aż tak les. Kto to da? Czy kto to da? Kto to da? O. Jaki robi? To ile? O.
Dobra, zaraz nam się odcinek kończy. Ważne. Tam, tam są. Tu, chodź, tu, chodź. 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 U M P. To jest babi róg. Czekaj. Amigos. Lol. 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 Uciekam. Dobra, i tutaj skończymy nasz odcinek. W tym rogu pięknym. Jej. I dobra, ten kto teraz to ogląda, ten teraz będzie wiedział hasło. Hasło to będzie dziewięć dziewięć osiem dwa. Ja podam kolegom, jak wrócą. Łapujcie, subskrybujcie. Cześć!